Pod zamkiem w Będzinie, czyli już mamy taką ładną rocznicę.
Jak co roku, tak i wczoraj spotkało się grono osób kultywujących rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego w Będzinie. To już 161. rocznica ważnego powstania w naszych dziejach.
Nakręcony w zeszłym roku o powstaniu styczniowym. Taka fajna produkcja, pół godziny opowieści o tym, jakie to sukcesy powstanie odniosło w pierwszym momencie tego zrywu. I oczywiście, jak zawsze, ani słowa o Zagłębiu. Nic. Największy sukces powstania styczniowego. Wyzwolenie całego kawała Polski, no bo to od Częstochowy aż po Miechów, do Krakowa i z powrotem do Modrzejowa, prawda? Kawał ziemi, w której nie ma ani jednego Rosjanina, w której są polskie władze, polscy urzędnicy chodzą z biało-czerwonymi takimi kokardami, biją polskie pieczęcie na dokumenty, ani słowa o tym nie ma. I dlatego się oburzyłem, dlatego że nie można fałszować historii. Znaczy ja wiem, że fajnie wypada, jak się święto zrobi w sobotę i niedzielę, bo wtedy ludzie przyjdą. Ale to, że się pasuje nam zrobić weekend, to nie możemy historii przerabiać. Nie było żadnego obozu w Ojcowie przed 22 stycznia i wierzcie mi, ponieważ znam dokładnie dokumenty Kancelarii Kurowskiego i znam daty i znam raporty, więc to są bzdury totalne. Tak jak pan tutaj ładnie powiedział, powstanie miało się zacząć rzeczywiście pod Będzinem, to znaczy w tych planach ostatnich powstańczych z dyspozycji Centralnego Komitetu Narodowego w kilku punktach mieli się zebrać powstańcy na terenie Zagłębia. Największa grupa miała się zebrać właśnie tutaj pod zamkiem, a celem był atak tych powstańców na linię kolei warszawsko-wiedeńskiej, która powinna być przechwycona, zajęta przez powstańców, zablokowany ruch na rzecz Rosjan, prawda? I to miało rozpocząć całą operację wojskową. Nie wypaliło. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Ponieważ doszło do zamieszania we przywództwie powstania na tym obszarze południowo-zachodniej Polski. Ani naczelnik wojskowy, ani naczelnik cywilny wyznaczony przez władze przygotowujące powstanie nie dotarli tutaj. W ostatnim momencie, właściwie parę dni przed rozpoczęciem walki, mianowano nowym naczelnikiem cywilno-wojskowym, łącząc tę funkcję, Apolinarego Kurowskiego. A on miał zupełnie inną koncepcję rozpoczęcia powstania. Miał informację o tym, że część oficerów garnizonu kieleckiego jest w konspiracji i gotowa jest wesprzeć powstanie, i wymyślił, że powstanie na tym obszarze rozpocznie atak na Kielce. I z tej prostej przyczyny, kiedy tu się zebrali młodzi ludzie wedle dyspozycji wcześniejszych, licząc na to, że to stąd się rozpocznie akcja, że stąd pójdą do ataku na kolej warszawsko-wiedeńską, przyszli, a tu nie było żadnego przywództwa, tak? Ignacy Dobrski, który kierował konspiracją na terenie całego Zagłębia, On znalazł się w tym momencie pod Kielcami, bo tam go wezwał Kurowski jako naczelnika, tego tajnego naczelnika powiatowego olkuskiego, a druga z ważnych postaci, Maksymilian Wanner, który był kontrolerem kasy w Zachodnim Okręgu Górniczym i bardzo ważną postacią tej konspiracji, akurat w czasie, kiedy te wszystkie decyzje zapadały, wyjechał do Krakowa po zakup broni, no bo już się szykowano od początku stycznia do walki, wiadomo było, że ta walka będzie musiała nastąpić, no i ważniejsze było, żeby ci powstańcy czymkolwiek mogli, prawda, walczyć, więc ta broń była niezwykle ważna. I rzeczywiście ci powstańcy się tutaj znaleźli, no i znaleźli się w sytuacji takiej, że część się rozeszła do domu, no bo walki nie było, a część postanowiła iść do Ojcowa. Nie było w Ojcowie żadnego powstańca przed 22 stycznia, bo gdyby tam byli, to byłby to sabotaż. No bo zamiast być w punkcie, gdzie można było walczyć, to oni by poszli pod samą granicę austriacką i zamknęli się w wąwozie, w którym niczego nie było. No to jaki to miało sens, kiedy trzeba było walkę rozpocząć? No to było tchórzostwo, a nie, prawda? Natomiast ci powstańcy, którzy tutaj nie rozpoczęli walki, mieli potem oczywiście ten Ojców na uwadze, ponieważ tam wkrótce pojawi się Dobrski, ponieważ jest to blisko Krakowa, skąd można liczyć na dostawy broni, no bo Dolina Prądnika dokładnie wychodzi na przedmieścia Krakowa. Tam można liczyć też na napływ ochotników z Galicji, co się zresztą wkrótce stanie. I my mamy dosyć dokładne informacje, ponieważ, jak to się mówi, wiecie, co zostanie zapisane na papierze, to ma to szczęście, że ocaleje. I rzeczywiście są dokładnie spisy powstańców z tego pierwszego okresu, przełomu stycznia i lutego, kiedy oni przybyli, kim byli, jakie mieli pochodzenie jak gdyby stanowe, jaki zawód wykonywali, ile lat mieli. Na nieszczęście dla tych powstańców, a na szczęście dla historyków, to wszystko przechwycili Rosjanie jeszcze w 1963 roku i dzisiaj te dokumenty znajdują się w archiwach. Więc ja dlatego tak się śmieję, mówię, oburzam się jako historyk przed takim domorosłym pisaniem historii przez ludzi, którzy tego nie mają żadnej kwalifikacji w imię jakichś takich celów, że bardziej nam pasuje zrobić w tym dniu uroczystość, to sobie myślimy, że obóz powstał wcześniej. Nie wolno tego robić, bo się ośmiesza w ten sposób historię i powoduje się, że tej historii potem nikt nie szanuje, no bo jak to jest taka opowiastka, że każdy głupi se może cokolwiek wymyśleć, to co, czego tu się przywiązywać? Nie. Trzeba oddawać zawsze szacunek tym, którzy rzeczywiście ponosili największą ofiarę, bo bardzo często ofiarę życia i zdrowia, przez mówienie prawdy o tym, co tak naprawdę się wydarzyło, prawda? A tutaj dokładnie historycy, możemy powiedzieć śmiało, wiedzą, jak te wszystkie wypadki miały miejsce.
Trafili wszyscy do Ojcowa. Do tego Ojcowa w końcu po nieudanej akcji kieleckiej trafił też Kurowski i z tego Ojcowa rozpoczyna się jedna z najpiękniejszych kart Powstania Styczniowego, czyli ten słynny marsz na Sosnowiec, bój o komorę celną, zwycięstwo i wyzwolenie Trójkąta Granicznego. I to jest coś, o czym musimy pamiętać. To jest pamięć, którą musimy kultywować i nie wiem już jakimi metodami przebijać się z tą wiedzą do wszystkich zainteresowanych i niezainteresowanych, bo tragedią jest to, że naprawdę mówi się czasami o jakichś mało znaczących dla przebiegu powstania wydarzeniach, a zapomina się o tak kluczowym, jakie miało znaczenie tutaj. Z dwóch przyczyn, pamiętajcie. Po pierwsze, ta akcja powstańca w styczniu się nie udała. Nigdzie w Polsce. To nie tylko tu pod Będzinem się to klapą skończyło, prawda? Wiele osób patrzyło na to, co się dzieje w taki sposób, no jakaś ruchawka, ale czy to jest coś poważnego? No mieli wątpliwości. Ale kiedy się trafił taki sukces jak w Sosnowcu, kiedy wieść się o tym rozeszła, to wiele zaczęło traktować to powstanie jako coś poważnego, coś, w co warto się angażować. I to się przełożyło przede wszystkim w siłę tego powstania potem w okresie lutego. I druga rzecz, o której też trzeba pamiętać. Te wszystkie wydarzenia to u nas dzieją się przy kolei. Przy kolei, która jeździ stąd do każdego zakątka Europy, tak? I na Wiedeń, i na Berlin, prawda?
Warszawsko-wiedeńska.
W każdą stronę. Przy tej kolei jest też telegraf, który przekazuje informacje. To, co się dzieje tutaj, o czym często się zapomina, w sekundzie prawie, że w cudzysłowie, jak na tamte czasy, prawda? Bo nie za pomocą listu i tradycyjnej poczty, tylko za pomocą telegrafu, kolei, która porusza się niezwykle szybko, rozchodzi się po całej Europie. I też daje zupełnie inny obraz wydarzeń w Królestwie Polskim dla całych, właściwie na całym kontynencie. Dlatego mówię, pamięć o tych wydarzeniach 63 roku w naszym regionie jest tak ważna. Pięknie jest, że w ogóle co roku się tutaj z Państwem mogę spotykać. Cieszę się, że mogę, jak to się mówi, likwidować plotki. Kolega mi wybaczy, że się oburzyłem szczerze, ale mam do tego prawo jako <laughs> historyk zawodowy. Natomiast mówię, cieszę się, że Państwo macie tą wolę, żeby tu przyjść i cieszy mnie jeszcze coś bardzo ważnego, że co roku są też tutaj młodzi. Bo w gruncie rzeczy my już jesteśmy w wieku, prawda, zaawansowanym.
Poborowym.
Chodzi o to, żeby pamięć o tym wszystkim nie zgasła razem z nami, a kiedyś ten nieuchronny koniec nastąpi. Jak będzie młodzież, jak będzie wiedziała, że tak ważne rzeczy, naprawdę wspaniałe rzeczy się działy, będzie pamięć tego kultywowała, to będzie to największy hołd, jaki możemy oddać powstańcom, przyprowadzając tutaj właśnie takich młodych ludzi. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! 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 Ta pieśń gra, niechaj Polska zna, jaki ty ma. W pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Dadzą mi buciki z ostrogami,
dadzą mi buciki z ostrogami i siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami, i siwy kabacik, i siwy kabacik z wyłogami.